Tak to wygląda. No to jest tylko rozdzielacz dół. Znaczy ja już zaczynam widzieć rurki, ale to jeszcze nie świeci tak, że to jest ta grzejnikowa.
Uciekaj!
Niech pan zobaczy, już widać coś, jakieś pętle widać, nie? Widzi pan?
Tak.
Już widać pętle.
To jest dosyć gęsto zrobione i dlatego.
One już zaczynają świecić, ale to jeszcze nie jest... Słuchajcie, obiekt troszeczkę już wiekowy, instalacja zabytkowa, ale taka ciekawostka. Fajne zawory odcinające. Fajne, no wiadomo, że stare oczywiście tak, ale to są zawory, słuchajcie, Viega i one mają obrót tylko 90 stopni. Nie? No, to jest maks wiegowskie i to kurde trzyma. Instalacja ma około 30 lat, modernizowana przez różne, różne firmy i różne ekipy. Ogrzewanie podłogowe nie działa u góry. Sprawdziłem kamerą termowizyjną. Są obiegi, które powiedzmy jeden obieg, który przepuszcza troszeczkę na zasilaniu, ale już tutaj już nic nie wraca. Nie? Także próbujemy to przepchnąć na szybko. Sytuacja awaryjna, VRF8. Lecimy, chcemy pomóc, zobaczymy, co z tego będzie. Patrz to. Już jest. To jest tylko... To są te cztery... Patrz. Opiłki, piasek. Zaraz się... Nie, weź rękawiczkę. Weź rękawiczkę sobie.
Nie, pokaż palec.
Nie, bo będziesz...
Nie, ale tak wystaw rękę, żebym widział to.
Nie doczyścisz tego tak łatwo. No instalacja jest na pewno zanieczyszczona, bo po pierwszej, powiedzmy niecałej godzinie wyciągnęliśmy takie zanieczyszczenia z filtra. No jest trochę tego. W ogóle kotłownia już widać troszeczkę ma swoje lata. Kociołek Szefera, gazówka, pod spodem zasobnik leżący. Kiedyś to było na wypasie. I to jest chyba podłączone, ale odcięte. Taka aktualizacja. W tej chwili mamy rozkręcony rozdzielacz. Przepływu brak. Patrzymy, co tam siedzi. Kurde, rozdzielacz jest drożny. No, w rozdzielaczu jest przepływ. Rozdzielacz jest ok.
Ale tu, na powrocie.
Ale teraz tak. O, zaraz górny rozkręcimy. Czyli w górnym jest woda, w dolnym nie.
W górnym jest woda czy powietrze?
Woda.
Mam pierwsze przemyślenia, nie mogę zdradzić, bo jeśli się nie potwierdzą, to wyjdę na gamonia, nie? No wiadomo, oczywiście, ale jak zawsze, jestem dobrej myśli. Słuchajcie, z piąteczek, chillaucik leci w głośniczkach, w słuchawkach, także ja to ogarnę, naprawdę, dam znać. Temperatura na zasilaniu dosyć wysoka, ale wymuszamy taką, żeby widzieć, co się dzieje. Na powrocie temperatura rośnie, czyli zaczynamy mieć przepływy. <laughs> Takie pozostałości w wiadrze, no to jest, chciałem powiedzieć, że to jest nie tylko magnetyt, ale to są jeszcze opiłki piasku. Kurde, to musiało to naprawdę sporo czasu przeleżeć w tej instalacji, bo widzicie, że to same antyki, nie? No cóż, na tą chwilę testujemy drugą pętlę. <laughs> Druga się rozgrzewa. Jeszcze właścicielowi nic nie mówiłem, jest strasznie, nie wiem powiedzieć wkurzony, no nie, no jakby ciekawy, nie? A <laughs> ja trochę na złość mu nic nie mówię, bo wczoraj, przedwczoraj za dużo gadałem i nie mogłem sobie poradzić. No dobra, nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, działajmy, nie? No. Sprawdzamy, jak to wygląda na kamerze termo. Nagram, żeby to było widać. Czyli ten górny mamy temperaturę 38, 37, 38. Dolny zawór ma 24,5, 25 stopni. Z racji tego, że dopiero niedawno otworzyliśmy tą trzecią pętlę. Ale rozgrzewa się, dobra. Rozgrzewa się ta pętla. Czy ja tutaj to zbadam? 27. Okej, tu już mamy 30. Tu mamy też przepływ. Jest to trzecia pętla z czterech. Ta ostatnia jest najdłuższa. Z nią był największy problem, była najbardziej zanieczyszczona. Okej. Te tutaj sobie świecą, zasilające, dobra. Ta jest jeszcze widać, ta jest jeszcze czarna. Mamy tu temperaturę na tym śrubuneczku 23, 24 stopnie. A na tym 28, no już czuć. Jeszcze niech chwilę przepchnie i zobaczymy, co dalej. <laughs> Tak, lubię to, jak działa. Uruchomiłem czwartą pętlę ostatnią, podobno najdłuższą i już czuję, że tutaj temperatura spadła, ponieważ jak pchamy ciepłe w zasilanie, to wiadomo, że ten wystudzona pętla wraca. Ile mamy tutaj na tym mosiądzu? 20 stopni. Jak 22 już niemożliwe. 25? Tak szybko? Za krótka mi ta pętla by się wydawała. 21, 22 mamy tutaj na tym elemencie. Dobra, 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 panie. I panowie. Chyba idzie temperaturka.
Zaczyna świecić 23,7, 24. Zaczynamy oddawać ciepło, ale fajnie. <laughs> Cieszę się. Otwieramy wszystko, panowie i panie. Czy twój grzejnik nierównomiernie grzeje i hałasuje? A może kocioł wydaje dziwne dźwięki, a w kotłowni czeka na ciebie awaria wymienników ciepła spowodowana kamieniem kotłowym i szlamem? Dodatkowo w grzejnikach są spadki ciśnienia, drobne wycieki i osady. Zanieczyszczony wymiennik i zablokowana pompa również mogą powodować problemy. Niektóre z tych problemów mogą zamienić twój dom z takiego w taki. Albo z takiego w taki. I to nie wszystko. Gdy system jest zanieczyszczony, to kocioł musi pracować ciężej, co zwiększa zużycie energii i wasze rachunki za gaz. Co więcej, gwarancja na kocioł może być unieważniona, gdy woda w systemie jest zanieczyszczona. A dobra wiadomość jest taka, że to my pomożemy Tobie oczyścić, zabezpieczyć Twój system, zmniejszając rachunki za gaz. <laughs> Ruraczysta.pl. Zapraszamy do kontaktu. Zobaczymy, czy już cokolwiek widać na tej ale tu czuć, że tu jest... Znaczy ja już zaczynam widzieć rurki, ale to jeszcze nie świeci tak, że to jest ta grzejnikowa.
Uciekaj.
Niech pan zobaczy, już widać coś, jakieś pętle widać, nie? Widzi pan?
Tak.
Już widać pętle.
Aha, to jest dosyć gęsto zrobione i dlatego.
One już zaczynają świecić, ale to jeszcze nie jest... No, to je tutaj to samo. Też zaczyna świecić. Ale fajnie, ale się cieszę. Dobra.
Ale się cieszę.
Idę na dół. Idę na dół.
Na miejsce, stary.
To chyba było do psa. <laughs> Ale jeszcze poczekajmy z tym chwaleniem się. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. To jest dopiero jeden poziom, jeden rozdzielacz ogrzewania podłogowego. Jeszcze jest drugi. Przypomnę, że instalacja nie była czyszczona, nie? Może, <laughs> pamiętajcie, że może być taka sytuacja, że my uruchomimy górę, a syf z pozostałej części instalacji nam z powrotem przywróci stan pierwotny. No może tak być, ale co? No nie jestem w stanie czasowo zrobić tego dzisiaj. Jest piątek, piąteczek, ja mam dzisiaj wychodne, mamy dzisiaj balety z sąsiadami, więc także, moi drodzy, ja chcę tutaj znajomym pomóc, żeby to grzało. Pewnie patrząc na to, co tu się dzieje, myślę, że się bez problemu od razu zdecydują na czyszczenie całości, raz jeszcze, raz a porządnie. Także chemię wziąłem ze sobą, zapakujemy im tutaj Fernoxa Power F8, taką dawkę końską i przyjedziemy może jeszcze przed świętami na czyszczonko. Dobra, ja tu muszę obserwować, a nie gadać. Dla przyszłych klientów taka informacja. Uwielbiam dobrą kawę. Spróbuję teraz uruchomić pętlę, która jest... O Jezu, jak tu ciasno. Która jest taka... przez którą nie było przepływu i zobaczymy, czy na kamerze wychwycimy zanieczyszczenie. Muszę wziąć drugą lampkę. Poleci coś, czy nie poleci?
Nic nie widać. Jeszcze filterek. Ja już sobie sprawdziłem. Tak to wygląda. No to jest tylko rozdzielacz dół. Typowa maź. Trochę opiłki, ale barwa bardzo brunatna, rdzawa i wiąże się to z tym, że, znaczy no oczywiście obowiązkowo będę teraz wymieniał tą wodę na czystą, po to, żeby usunąć te, powiedzmy, te zanieczyszczenia, które jeszcze pływają. Także za chwilę to wypłuczemy czystą wodą i zwijamy sprzęt, uruchamiamy wszystkie podłogówki, grzejniczki, dół, góra i tyle. Nic więcej tutaj nie jesteśmy w stanie zrobić. Czy to źle? No nie, no ja uważam, że ruszyło. Na pewno góra ruszyła, tak jak widzieliście. Jeszcze jest kwestia tego typu, że uruchamiając parter na piwnicę, podłogówkę, góra, podłogówka i grzejniki. Zobaczymy, jak rozkładają się temperatury, ponieważ pompa od podłogówki została wymieniona na mocniejszą od tej od grzejników. No i teraz, czy będzie to zasadne, żeby w taki sposób uruchomić te dwa obiegi. Zobaczymy na tą chwilę wymiana wody. Hej! Dół jest otwarty, powoli się rozgrzewa. Góra troszeczkę utraciła na przepływie, bo otworzyliśmy dół. Teraz za chwilę uruchomimy grzejniki, zobaczymy, jaki będzie efekt. Zostawiam na razie bez siłownika, niech ta podłogówka pochula troszeczkę bez ograniczeń i zobaczymy, co się będzie działo. Za chwilę odpalam pompę. Można tutaj sobie popatrzeć, zobaczymy, co się będzie działo. Dobra, temperatura, ja już widzę, że temperatura na grzejnikach idzie do góry na zasilaniu. Dobra, niech pochula trochę, zobaczymy, co dalej. Więc klient zdecydował się na kolejny etap, na czyszczenie całości, dlatego wtłaczam chemię, która ma już tu pracować i zobaczymy. Na pewno nagramy relację z tego budynku raz jeszcze. Także lecimy. Chwila refleksji, kolejny raz z tego samego obiektu. No, tam trzeba zrobić to razem porządnie. No, to była pomoc, tak? Która się przerodziła w 2 dni pracy. Może, dobra, jedno popołudnie, jedno przedpołudnie. O kurde, mamy 14. No cóż.
No i co teraz? Mamy sytuację taką, że udrożnione są podłogówki, bardzo wolno się to rozgrzewa. Dzisiaj wieczorem dostanę raport telefoniczny od klienta, jak sytuacja. Ja rozumiem, że użytkownik jest zniecierpliwiony, chciałby, żeby to od razu grzało. No ale cóż, moi drodzy, no to potrzeba czasu. Podłogówka ma dużą bezwładność, także ja jestem dobrej myśli. Wyjechałem stamtąd z takim czystym sumieniem, że no już dzisiaj nie muszę tam wracać, tak? Zalałem to kolejną chemią do czyszczenia. Może być taka sytuacja, że teraz nasza chemia spowoduje kolejny bałagan w instalacji, że zanieczyszczenia rozejdą się po całej instalacji, po wszystkich o podłogówkach i grzejniki, i pompa ciepła, bufor, wszystko. No ale zdają sobie sprawę, tak, że to nie była usługa czyszczenia taka kompleksowa. Ja na razie im udrożniłem te podłogówki, żeby to funkcjonowało, żeby mieli na weekend ciepło. Po świętach będziemy to robić porządnie. Także na pewno z materiałem wrócimy.